Po przekazaniu informacji o wynegocjowaniu przez NSZZ Solidarność kwoty 300 zł jako premii tzw. covidowej pojawiły się głosy, że to kwota zbyt mała. Pragniemy podkreślić, że jest to kwota o 100% większa od tej, którą wynegocjowali ci, którzy narzekają. NSZZ Solidarność uważa, że przyznanie premii w tej wysokości jest symbolicznym, ale bardzo ważnym gestem zarządu, który przy szalejących cenach gazu dostrzega oczywistą konieczność docenienia załogi. Czasem nie jest ważna wielkość kwoty, ale fakt, że ktoś ją daje. NSZZ Solidarność stoi na stanowisku, że na prawdziwe podsumowanie pandemii przyjdzie czas po jej zakończeniu, a nie w jej apogeum. Wtedy będziemy wnioskowali o docenienie tych, dzięki którym nasze przedsiębiorstwo funkcjonuje i prowadzi skuteczną walkę z wirusem. Podobne stanowisko w sprawie ma zarząd naszej firmy.
Wiadomości.
Z napływającymi wieloma pytaniami od naszych członków, co zrobić w sytuacji, kiedy nie mają opieki nad swoim dzieckiem w związku z nauczaniem zdalnym, informujemy, że zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa, w razie nieprzewidzianego zamknięcia żłobka, klubu dziecięcego, przedszkola, a także choroby niani, z którą rodzice mają zawartą umowę lub opiekuna dziennego, zasiłek opiekuńczy przysługuje ubezpieczonemu rodzicowi dziecka do lat 8 przez łącznie 60 dni w roku. Zasiłek opiekuńczy w wymiarze 60 dni w roku przysługuje również w razie choroby dziecka do 14 lat. Miesięczny zasiłek opiekuńczy wynosi 80% wynagrodzenia. Wypłaca się go za każdy dzień, w którym sprawowana jest opieka, również za dni ustawowo wolne od pracy.
Wiadomości.
Zespół zadaniowy do spraw minimalizowania ryzyka wystąpienia zagrożenia epidemiologicznego koronawirusem na terenie naszej spółki w związku z dynamicznym rozwojem epidemii wydał zalecenia, których celem jest zachowanie ciągłości pracy poszczególnych komórek organizacyjnych, która może być zagrożona z powodu wykrycia zakażenia i nałożenia na pracowników kwarantanny. Zespół zalecił, by przestrzegać wszystkich opracowanych procedur antykowidowych ze szczególnym naciskiem na wprowadzenie procedury przekazywania zmian dla uniknięcia osobistego kontaktu pracowników pomiędzy zmianami, ograniczenie kontaktu z osobami spoza instalacji, m.in. poprzez minimalizację liczby tych kontaktów, a w sytuacjach koniecznych poprzez obowiązkowe stosowanie maseczek. Ograniczenie kontaktów pomiędzy pracownikami na zmianie. Zespół zadaniowy zwrócił uwagę na konieczność niezwłocznego przekazywania informacji o wszystkich zdarzeniach związanych z COVID-19 do ustalonych osób. Wzory stosowanych dokumentów są łatwo dostępne w intranecie i na stronie głównej w zakładce Koronawirus. W ocenie zespołu zadaniowego w związku z gwałtownym zwiększeniem się ilości zakażonych osób należy przygotować się na ewentualną możliwość zwiększenia ilości pracowników przebywających na pracy zdalnej. W celu zapewnienia ciągłości pracy na produkcji należy na bieżąco analizować stany osobowe z uwzględnieniem opcji kierowania pracowników na gotowość do pracy. Niezależnie od tych zaleceń zespół zadaniowy przypomina, że wejście i poruszanie się po budynkach spółki wymaga od wszystkich Stosowania osłony ust i nosa. Maski ochronne należy również stosować w bufetach. Jednocześnie po wyjściu z pracy należy unikać zgromadzeń przy bramach i osłaniać nos oraz usta we wszystkich sytuacjach niosących za sobą ryzyko zakażenia.
Wiadomości.
Komisja Międzyzakładowa informuje, że w dalszym ciągu będzie kontynuowała program CDO24 Twoja ochrona prawna. Nowa umowa będzie obowiązywała od dnia 1 stycznia 2021 roku. Kolejne osoby chętne do przystąpienia do programu zapraszamy do kontaktu z naszym biurem. Termin na złożenie deklaracji upływa z dniem 15 grudnia 2020 roku.
Masz problemy prawne? Nie wiesz, jak je rozwiązać. Obawiasz się kosztów pomocy prawnej? A gdyby istniała możliwość rozwiązania Twoich problemów w rozsądnej cenie, która nie zrujnuje Twojego budżetu i na przejrzystych warunkach? CDO24 to kompleksowa pomoc z całego zakresu prawa. Będąc naszym klientem, możesz skontaktować się z działem prawnym, wybierając numer telefonu, który znajduje się na Twojej karcie. Zostaniesz połączony z działem administracyjnym, gdzie odbędzie się wstępna weryfikacja, która polega na podaniu numeru karty oraz imienia i nazwiska. Następnym etapem jest połączenie do odpowiedniego działu prawnego, gdzie uzyskasz pomoc oraz rozwiązanie Twoich problemów.